Absurdem jest to, że mamy dość dobre prawo w sumie, jeśli chodzi o edukację włączającą, o zróżnicowaną klasę i na przykład możemy zatrudniać, czy zatrudniamy dla na przykład dzieci w spektrum autyzmu, czy ze sprzężeniami e, nauczycieli współorganizujących, ale niestety jak to my lubimy obchodzić prawo i mimo że ten nauczyciel współorganizujący ma e, prawo pracować, czy ma taką e, jakby swój etat dwadzieścia godzin, to te dwadzieścia godzin nie jest przeznaczone dla jednej klasy, e, w której uczą się ci uczniowie, a po prostu czasami dyrektorzy przydzielają pięć godzin, siedem, dziesięć, dwanaście, w zależności od tego, na ile im fundusze pozwalają i to wydaje mi się, że jest absurdem, bo jeśli ustanawiamy jakieś zasady, przepisy, prawo i jesteśmy o tym przekonani, że to działa, że to jest efektywne i że to pomoże zarówno uczniom tym z dysfunkcjami, jak i pozostałym uczniom w klasie, a w szczególności nauczycielom w takim efektywnym prowadzeniu zajęć i jakby obniża się ten wymiar godzin, no to to wydaje mi się, że jest absurdalne.